Yy, także hej siemaneczko, z tej strony Doktor Kamilos, a dzisiaj witam was w, chyba w trzecim odcinku w tym dzisiejszym dniu. Dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować yy, właśnie DOGEFUT dwadzieścia jeden, bo niektórzy mają właśnie z tym problem. Więc zapraszam was do tego odcinka. Yy, pierwszą rzeczą, co musimy zrobić, oczywiście wchodzimy w Google, Google Play, piszemy DOGEFUT dwadzieścia, wyświetlamy DOGEFUT dwadzieścia i na tym zielonym mamy tutaj, mamy tutaj DOGEFUT dwadzieścia jeden. Po prostu pobieramy i mamy wszystko. Więc co, ja myślę, że taki... Nie, jeszcze, to nie jest jeszcze koniec odcinka, bo jeszcze chciałem, chciałem wam coś pokazać. Właśnie, trafiłem Samuela Eto'o dziewięćdziesiąt Prime. Sam nie mogłem w ogóle w to uwierzyć. On na samym Quicksell kosztuje gdzieś niecałe dwieście tysięcy. Ale z tego co mi wiadomo, to jeszcze najlepszy draft to był właśnie polski albo zagraniczny, to był chyba już sto dziewięćdziesiąt. Więc co, ja myślę, że taki odcinek wam się podobał. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.